W końcu jestem. Witam Was po długiej przerwie. Jak większość z Was wie, dochodzę do siebie po wypadku. Niby pierdoła, bo po wypadku rowerowym, ale no niestety trochę to schodzi. Myślałem, że naprawdę zamknie się tu, nie wiem, w dwóch, trzech tygodniach. A patrzę się. Także powolutku wracam do gry. Może nie jest to forma olimpijska, ale trzeba się powolutku, powolutku rozkręcać. Tu z góry chciałem Wam wszystkim podziękować, bo naprawdę dostałem wiele takich no, budujących słów, słów otuchy, wiele maili gdzieś tam z zapytaniem jak zdrowie, także naprawdę fajnie, miło. Cieszę się, że gdzieś tam mam takich widzów, klientów, którzy gdzieś tam dobrym słowem zawsze gdzieś tam pomogą troszeczkę, żeby się z tego wszystkiego pozbierać. <clears throat> No, także może nie na sto procent, ale powolutku zaczynamy wracać, zaczynam wracać do gry. I na początek, na rozgrzewkę, co prawda były tam inne motocykle już, ale no, właściciele sobie nie życzyli, żeby gdzieś tam wrzucać te motocykle do sieci. Także jeżeli chodzi o, o taki pierwszy motocykl, który się gdzieś tam pojawi, to najprawdopodobniej F Z R sześć. Już jestem. Kurier podjechał z częściami. Wracając do motocykla. Co my tu mamy? F Z R sześćset, rocznik dziewięćdziesiąty czwarty. Także już można powiedzieć, całkiem fajny klasyk się z tego motocykla robi. Właściciel dokupił sobie motocykl do kolekcji swojej, skromnej co prawda, bo ma F Z sześć, którą też kiedyś tam przeglądałem. No i teraz poprosił mnie, żeby też przeglądnąć F Z R-kę. Tutaj będzie zakres zupełnie inny, ponieważ tematy są tutaj, no można powiedzieć, drobniejsze na pierwsze takie, można powiedzieć, oględziny ogólne. Cóż jest do zrobienia? Po pierwsze, do przejrzenia, do przeserwisowania pier-, przednie zawieszenie. Z zawieszenia się nie leje, natomiast zawieszenie zachowuje się tak, jakby było totalnie rozkręcone lub też w ogóle w środku nie było oleju. Jest mięciutkie, maślane i dodatkowo coś tam w środku się jeszcze tłucze. Także Jeżeli zabujamy motocyklem na postoju, to tutaj dziwne dźwięki z tego zawieszenia dochodzą. Także zobaczymy, co tam w środku się dzieje. Czy jest olej, jaki w ogóle, w jakim stanie jest olej i tak dalej, i tak dalej. Czyli pierwsza rzecz to mm, kompletne przeserwisowanie przedniego zawieszenia. Przy okazji do sprawdzenia, do sprawdzenia, do dokręcenia łożysko główki ramy, ponieważ przed sprzedażą było, z tego co mi właściciel mówił, wymieniane i tu widać, może, może nie jakoś profesjonalnie, no ale przyjmijmy, że łożysko główki ramy stało, łożyska główki ramy zostały wymienione. Właściciel prosił tutaj o sprawdzenie, ewentualnie dokręcenie e, tutaj mm, właśnie tych łożysk. E, także to jest drugi temat. Mm, taka jeszcze pierdółka, gdzieś jak podniesie przednie koło, zakręci, to coś się tłucze w kole. E, I nie wie, czy to już pomiędzy oponą a felgą coś tam lata, czy raczej tak sugerował. Ja bardziej obstawiam na to, że tulejka dystansowa między łożyskami jest luźna i ona się tam tłucze, powodując taki dziwny dźwięk, ale to zdemontujemy, zobaczymy. Po prostu trzeba delikatnie, ciaśniej osadzić łożysko, mm, łożyska między sobą. To jest to. Kolejna sprawa to zamontowanie stalowego oplotu, który właściciel już dostarczył. Kolor dobrał sobie tutaj pod motocykl, także może to wyglądać całkiem fajnie. Dostarczył również olej, uszczelniacze przedniego zawieszenia, jak i płyn hamulcowy po wymianie przewodów, bo będziemy wymieniać oczywiście przód i tył. Dodatkowo mm, jeszcze co? Dodatkowo jeszcze do wymiany jest tylny amortyzator, ponieważ ten, który tutaj jest, yy, wygląda dość średnio, gdzieś zaszedł rdzą i tak dalej, więc właściciel chce go oczywiście przy okazji podmienić. Niby nic, a co chwilę coś tam, jakieś tematy dochodzą. Także na pewno jeszcze to. Do wymiany również o-ring pod korkiem tutaj wlewu oleju, bo gdzieś po dłuższej jeździe delikatnie się z tego miejsca zapociło, to nie kłopot. Do wyregulowania światła przód, bo gdzieś dosyć mocno wysoko Do góry świecą. I co tu jeszcze mieliśmy zrobić? No i tak jak przyjechał właściciel motocyklem, tak sobie go posłuchałem. Chodzi o silnik i powiem szczerze, że nie podoba mi się, jak ten motocykl pracuje na obrotach, e, na luzie, tak? Jak sobie go lekko słuchałem. E, wiadomo, jest oplocik, ok, jest oplocik, jest przelocik, ok, ale tak, e, faluje na tych obrotach, tak dosyć nieprzyjemnie, z tych obrotów też schodzi e, średniawo, także nie podoba mi się to do końca. Przebiegu licznikowego, podkreślam, ma sześćdziesiąt trzy tysiące, że jeżeli starczy czasu, nic się tu nie będzie nam komplikować, to jeszcze sprawdzimy, tutaj zrobimy może synchronizację A F R-ka ustawimy, e, o ile to pomoże, o ile nie są brudne gaźniki, bo z tego co e, mówił tutaj e, właściciel, to poprzedni, mm, poprzedni tutaj użytkownik tego motocykla robił te gaźniki, tylko coś moim zdaniem albo źle ustawił, albo źle je gdzieś tam ogarnął. No nie podoba mi się do końca praca motocykla. Zobaczymy, co się uda z tym zrobić bez ściągania gaźników, bo jeżeli gaźniki są w środku brudne, to możemy kręcić tymi śrubkami tak, aż je objedziemy, urwiemy, a motocykla wyregulować się nie da. A składa się na to wszystko, jak i czystość, tak i poprawność złożenia, e, ustawienie poziomów paliwa i tak dalej, i tak dalej. Także tutaj e, zagwozdek jest dużo. Zobaczymy, czy uda się po prostu samym synchro i A F R-em ustawić to tak, żeby ten motocykl pracował, no powiedzmy w miarę e, akceptowany. Ogólnie motocykl myślę, że fajnie zachowany gdzieś tam na te lata w oryginale. Właściwie sobie go cały czas tam wizualnie gdzieś chcę dopieszczać, dbać o niego i myślę, że to jest fajna jakaś tam inwestycja nawet na przyszłość, bo te motocykle już tylko będą rosły w cenę. Jest to motocykl, jak widać, nie jakiś zajeżdżony. Na to wszystko w miarę fajnie się patrzy, także, także cóż. Wjeżdżamy motocyklem na serwis. Chyba zajmiemy się na początek stalowym oplotem. Poskładamy sobie tutaj to wszystko i będziemy później z tematami szli coraz, coraz to głębiej, czyli, e, czyli co? Amorek tył i zawieszenie. Tutaj zobaczymy, co tam się nawyrabiało, czy faktycznie jest aż tak źle, czy to jest kwestia przeserwisowania i dobrego ustawienia zawieszenia. To tyle. Nie ma co tu za wiele opowiadać, słuchajcie. Bierzemy klasyka na serwis i zobaczymy, Jak nam się to wszystko tutaj potoczy, czy będzie szło zgodnie z planem, czy zacznie się komplikować. Oby nie. Dobra, to co, wjeżdżamy, widzimy się gdzieś tam po drodze. Prace idą dzielnie do przodu. Rozebrane zawieszenie, jedna laga już zrobiona, ale e, zaraz o tym. E, w międzyczasie wymieniony stalowy oplocik przód, tył, jeszcze nie zalany, nie odpowietrzony. To za chwilę. Tu również, także kolorystycznie myślę, właściciel e, całkiem fajnie e, trafił. To jak złożymy już zawieszenie, będziemy wszystko zalewać mm, i odpowietrzać. Wymieniony również amorek tył. Na ładny, świecący, wygląda całkiem, całkiem fajnie, ponieważ ten stary, no to widać, co on tu sobą prezentował. No. Także fajnie, że gdzieś właścicielowi udało się dorwać używkę w tak przyzwoitym stanie, to trzeba sobie powiedzieć. Co do zawieszenia, słuchajcie, olej zlałem czarny jak smoła. Tamta laga była w jeszcze gorszym stanie, jeżeli chodzi o olej. Mm, smród yy, tutaj niesamowity z tego oleju. Normalnie jak z buki, jak z buki, muszę wam powiedzieć, że yy, dramat. A zresztą widać, co tu dużo mówić, jak to wygląda, ile to lat yy, ten olej gdzieś tutaj siedzi, bo kolor to jedno, ale zapach to drugie, mówi yy, wiele. Panewki ładne, nie yy, wyślizgane, o dziwo. Także panewki zostają. Yy, no i cóż, yy, z tym zawieszeniem powiem tak. Yy, za wiele tu, tu regulacji nie ma, praktycznie żadnej. Jest tylko wstępne napięcie sprężyny i to wszystko. Zresztą skręcone było na maksa. Ani tłumienia odbicia, ani dobicia, nic tu kompletnie w tym zawieszeniu do regulacji nie ma. Także, no cóż, przeserwisować, złożyć na świeżym oleju, zobaczymy, jakie będą odczucia właściciela. Może też z tym napięciem wstępnym sprężyny troszeczkę wrócimy. O tyle. Jeżeli chodzi o koło hałasujące, jest tam w środku tucze się jakiś, nie wiem, kawałek starego wentylka, zaworka, coś tam sobie lata między oponą a felgą. To nie jest właśnie ta hmm, tulejka dystansowa, bo tak naprawdę sobie analizuję teraz, ona nie miałaby prawa się tłuc, jeżeli ośka jest w środku, to tak na marginesie. Coś sobie tam lata. Ja szczerze mówiąc bym tego nie ruszał, bo to jest naprawdę jakaś tam drobnostka, ale to zobaczymy, bo wtedy ściąganie opony, wyciągnięcie tego, yy, od nowa wyważenie. Także to są koszty tak jak przy wymianie opony. Ja bym tego nie robił, ale zobaczymy, co powie właściciel. Także to na chwilę obecną tyle. Słuchajcie, ja sobie wszystko tutaj umyję, tak jak przy poprzedniej ladze, bo naprawdę, yy, no mówię, to wszystko Pozostawia wiele do życzenia. Na szczęście panewki zdrowe. Zalewamy świeżym olejem odpowiednią ilość. Ustawiamy poziomy, tak jak ma być. Wlatuję do motocykla i bierzemy się za, yy, ja już za odpowietrzenie, za składanie i to by było wszystko. Główka ramy skontrolowana. Eee, tylko skontrolowałem, w sensie odkręciłem tutaj górną półkę, zobaczyłem, jak pracuje to łożysko i tak zostawiamy, ponieważ a, e, wszystko tutaj e, skręcone jest dobrze, nie pojawił się jakiś dodatkowy, nadmierny luz. Przeważnie tak na stożkach się dzieje, że już drugi raz jakoś, jak ktoś to normalnie, e, porządnie, porządnie e, z wyczuciem skręci, to drugi raz poprawiać już nie trzeba. No to tyle, dobra. E, działam dalej, widzimy się już pewnie przy jakichś końcowych tematach. Może uda nam się go odpalić i coś postroić. Tak motocykl, słuchajcie, pracuje. Spróbujmy go jeszcze raz zapalić. To schodzenie z obrotów ewidentnie świadczy o zbyt ubogiej mieszance. Sobie zaraz podepnę A F R-a. Yy, ale nie o tym. Yy, jeżeli chodzi o przednie zawieszenie, to słuchajcie, yy, z przodu łożyska w stanie masakrycznym. Ciężko je było obkręcić, a przy obkręceniu to, przy próbie jakiegoś zakręcenia łożyskiem to po prostu chrobotanie niemiłosierne. Także wymienione dwa łożyska, które praktycznie e, z zewnątrz nie wyglądały jakoś mocno przepracowane, natomiast to, co e, pod palcem się czuło, to, to naprawdę aż dziw, że, że to ktoś kiedyś jeszcze zakładał, jak wymieniał opony. To jest jedna rzecz. E, druga rzecz, tak wygląda e, zmasakrowany uszczelniacz i to nie przy moim wyjmowaniu, tylko po, e, po zdjęciu koła i tutaj ściągnięciu całego układu od napędu e, licznika. Tam jest taki, taki uszczelniacz. Ktoś go też zostawił w takim, a nie innym stanie. E, także również wymieniony. I teraz e, Łożysko główki ramy ok, było dokręcone w porządku, kwestia tylko sprawdzenia, natomiast ta nakrętka, gdzie tu przychodzi ponad sto niutonometrów praktycznie do odkręcenia w rękach. Te tutaj śruby mocujące również bardzo leciutko dokręcone, e, także ktoś tu góry nie skręcił, zapomniał czy coś. Czy chodzi o same hamulce, słuchajcie, tu jest normalnie beton. E, wcześniej te hamulce faktycznie były e, mocno takie gumowate, czyli gdzieś to wszystko puchło, plus podejrzewam, że był także układ troszeczkę zapowietrzony, tak teraz pyk i koniec. I dalej się tego wcisnąć nie da. Także beton jest niesamowity. Natomiast jeżeli chodzi o e, tył również. Tam było coś takiego, że dociskaliśmy, był opór, jeszcze mogliśmy coś tam docisnąć. Teraz pyk i koniec. Również e, hamulec e, tutaj staje dęba. Te tematy z głowy. Natomiast wyszła jedna rzecz. Bardzo niefajna. Teraz tego nie widać. Musiałbym się kimś posiłkować. Otóż olej pojawia się w tym miejscu. Tutaj jest gdzieś nieszczelność już na samym, na samej goleni. Tutaj coś się rozszczelniło. Nie wiem, czy to będę musiał zaraz sprawdzić jeszcze, czy to ma też luz. Natomiast mm, pojawia się olej. To już nagrałem właścicielowi, może zaraz wrzucę przebitkę e, taką z telefonu, e, ale mm, tu jest cały e, największy problem, dlatego że to według producenta jest nierozbierane. Nie wiem, czy to jest wkręcane, czy to jest wciskane, e, ale jak jest wkręcane, to zazwyczaj na taki klej, że żeby to odkręcić, tu po prostu nie ma też za co złapać. Według producenta jest to nierozbierane, choć są tam takie specjalne śrubki zabezpieczające, to, to za bardzo nie wiem, jak to rozebrać. To jest jedna rzecz. Tam po prostu najprawdopodobniej jest jakiś, jakiś o-ring, który po czasie puścił, lub tu jest jakiś luz na tym. Tego tak naprawdę nie wiem. Generalnie jak jest upside down i stąd wychodzi, stąd już wychodzi rura, to rura zazwyczaj jest wkręcana, tylko jest wkręcana na tak cholernie mocny klej, żeby wykręcić tą rurę i wkręcić nową, no to oczywiście niszczymy tą rurę, ale ona jest do wyrzucenia i ok. A to trzeba podgrzać czasami do takiej temperatury, że aż farba schodzi, żeby ten klej w ogóle e, puścił. Tutaj, no za co tu złapiemy? Nie ma po prostu za co złapać, więc i tak ten kawałek byłby do, mm, <clears throat> do wyrzucenia. Także fatalna sprawa. Poczekajcie chwilę, może uda mi się coś troszeczkę tego oleju stąd wydusić.
Taka sytuacja. Dobra, podymałem trochę zawieszeniem. Już widać, pojawia się olej. Także e, na tej ladze najprawdopodobniej to wszystko też tak hałasowało, bo już oleju było bardzo mało, czyli tłumienie było e, bliskie e, zeru. Nic, właściciel szuka tutaj nowej lagi. Nowej, używanej, ale sprawnej. Bo prawa, prawa ma się całkiem, całkiem e, dobrze. No bywa i tak. Z czymś takim się jeszcze nie spotkałem, powiem szczerze, ale, ale zawsze musi być ten pierwszy raz. No po tylu latach gdzieś, może kiedyś dostała strzała. Nie wiem. Yy, no tak czy siak. Laga jest tutaj do wymiany, także czekamy na jakąś używkę, a ja w międzyczasie może wezmę się w ten za ustawienie składu mieszanki i troszeczkę yy, coś pokręcimy przy silniku. No, także nie zawsze to tak, prawie nigdy to nie idzie tak, jakbyśmy chcieli. Trzeba uważać, bo tu jakieś ryski już były. Jak ktoś nieumiejętnie bak kiedyś sobie uchylał. Dobra, spróbujemy coś go postroić. Tak to wygląda. Czyli jest coś tam do poprawy i to nie mało, bo jeden cylinderek troszkę tam szaleje. E, a A F R szoruje po dnie, ale to słychać było, że jest e, za ubogo. Także cóż, zaraz coś tutaj grzebniemy i będziemy troszkę lżejsi. Dobra, podziałam, pokażę co i jak. No, tak jest znacznie lepiej. Motocykl też inaczej pracuje. Zaraz jeszcze zrobimy jakiś lepszy skład mieszanki i będzie, myślę, dużo, dużo lepiej. Dobra, działam dalej. Dopiero motocykl zaczął ładnie pracować. P F R był na poziomie dziewiętnaście, nawet dwadzieścia, także ubogo w cholerę. Teraz jest różnie, o czternaście, ale zobaczcie, jak motocykl pracuje stabilnie, jak schodzi z obrotu.
I wszystko w temacie. Yy, no, także A F R to był po prostu dramat ustawiony tutaj, dlatego ten motocykl chodził tak. Yy, no jak chodził, tak? Tutaj od razu to słychać, ja nie musiałem mieć żadnego miernika, żeby takie rzeczy wyłapać. To od razu było wiadomo, że, że jest w cholerę za ubogo. Są stabilne obroty, yy, ładnie schodzi z obrotów, nic więcej. Także zostawiamy i czekamy na lagi. Mamy to. Słuchajcie, yy, no cóż, jeszcze sprzęta doregulowałem, bo jedna rzecz mi się nie podobała. Udało się. Oplocik jako plocik, yy, ale laga. Została podmieniona yy, cała tutaj rura. I jak widzimy, wszędzie suchutko, czyściutko. E, także tamta już po prostu jak nią zacząłem, złapałem tutaj wimadło, zacząłem ręką mocniej kręcić, okazało się, że ma tutaj luz. E, być może dałoby się tu ratować, ale w niewielkich pieniądzach myślę, e, jest zakupiona druga, więc e, czemu nie? No, sprzęcik gotowy oczywiście. Smyczka jest, karty oczywiście jeszcze nie ma, ale to, to na spokojnie. Hamulce naprawdę fajne, twarde, mocne. Naprawdę hamulce twarde, mocne, wyczuwalne. Yy, I to tyle. Yy, kończymy tego sprzęcika, a tam nie pytajcie, co jest tam, bo aż sam się boję w tamtą stronę patrzeć. No i cóż, widzimy się przy kolejnych wyzwaniach, bo jest ich nie ma. Trzymajcie się, cześć.